Numer podmiotu trzydzieści cztery. Siedlisko niespójne. Opis. Istota trzydzieści cztery, której instancje są znane jako Dollface przez wędrowców, to małe, lalkowate, podobne do lalki Raggedy Ann, humanoidalne istoty, które można znaleźć w backroomach. Podczas gdy ich fizyczne ciało wydaje się być pluszakiem z tkaniny lub wełny, ich fizjologia jest znacznie bardziej podobna do animacji z poziomu dziesiątego czwartego. Są one samoreplikujące się i niezwykle wrogie, chyba że zostaną oswojone. Oswojone instancje bytu są często wybierane jako towarzysz przez wędrowców, którzy uważają je za słodkie. Zachowania. Pojedyncze instancje będą wędrować po określonym poziomie lub najbliższym otoczeniu, dopóki nie zauważą innej istoty lub wędrowca. Najczęściej jest to ogar lub śmierćma. Powoli podejdzie i powie coś w stylu: cześć, jestem Dollface, miło cię poznać. Wkrótce potem może zaatakować lub po prostu stać, ale zazwyczaj po prostu ucieka. Jeśli towarzyszy mu grupa, reszta zaatakuje w tym czasie. Na szczęście radzenie sobie z Dollface jest tak proste jak oswajanie jednego. Wystarczy zaoferować mu wodę migdałową i zachować się przyjaźnie. Potem Dollface będzie zachował się wobec ciebie uprzejmie i podążał za tobą. Nie jest możliwe oswojenie jednej z nich, jeśli jest częścią dużej grupy. Szybko replikujące się grupy bytów były w przeszłości znane z tego, że całkowicie niszczyły społeczności, ale odpowiednio szybka reakcja na sytuację sprawi, że będą one tylko drobnymi szkodnikami. Biologia. Uważa się, że byt są częściowo lub wariantem animacji w oparciu o dzienniki wywiadów i ich wewnętrzne systemy narządów. Podczas wiwisekcji jednego z nich, który został znaleziony na poziomie dwudziestym, odkryto, że pomimo braku materiału organicznego i płynów biologicznych, wszystkie instancje bytu zawierają pewien rodzaj funkcjonalnego układu narządów. Jedzenie, picie, nawet spanie są możliwe i najwyraźniej potrzebne do przetrwania, choć nie zostało to potwierdzone. Zazwyczaj Dollface ma około dwóch do trzech stóp wzrostu i jest bardzo lekka. Włosy są zwykle wykonane z przędzy lub końskiego włosia, oczy są przyszyte na guziki, a usta są przyszyte przędzą lub środkiem do czyszczenia rur. Kolor skóry jest zwykle brązowy lub ciemny blond, a ich ciała wykonane są z tkaniny i materiału. Końce ich rąk są ozdobione odłamkami połamanych guzików. Potomstwo stworzone przez Dollface wykazuje identyczne cechy jak oryginał, co oznacza, że rozmnaża się bezpłciowo. Jak to się dzieje, wciąż nie jest jasne. Odkrycie. Halucynacje, czy to wywołane stresem, samymi backroomami, czy innymi czynnikami, często powodują, że wędrowcy widzą dziwne rzeczy, a zabójcze lalki dla dzieci nigdy nie były rzadkimi widokami dla osób w niestabilnych stanach. Jednak te wczesne obserwacje mogą, ale nie muszą być Dollface. Najczęściejszy potwierdzony przypadek miał miejsce w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku.
Dziennik wywiadu, dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku. Poniżej znajduje się próba przeprowadzenia wywiadu z istotą, aby lepiej zrozumieć jej zachowanie w stanie pasywnym. Początek dziennika, trzecia dwa. Prowadzący wywiad badacz M E G Kim Lee. Rozmówca istota trzydzieści cztery. Kim upuszcza kilka kropel wody migdałowej na usta bytu. Lalka zaczyna konwulsyjnie drgać i w końcu sama siada. Cześć, jestem Dollface. Jak się dzisiaj masz? Witaj, Dollface. Jestem badacz Kim Lee. Czy byłoby w porządku, gdybym zadał ci kilka pytań? Dobrze. Dobrze. Zostałam stworzona przez naszego wspaniałego króla. Podarował mi życie i przyjaźń poza swoim królestwem. Czyż nie jest wspaniały? Nie wygląda mi to na przyjaźń. Dlaczego lubisz krzywdzić ludzi? Krzywdzić ludzi? Nigdy! Chociaż czasami budzę się i widzę czerwone rzeczy na moich rękach po przebudzeniu. Czy to się liczy? Nieważne. Co możesz mi powiedzieć o Dollface? Czy wszystko w porządku? Aaaa! Co ty? Istota zaczyna gwałtownie drgać, a jej ciało zaczyna rozrywać się na pół od strony brzucha. Kolejna lalka wypełza na zewnątrz. Co jest, kurwa? Cześć, jestem Dollface. Jak się dzisiaj masz? Podsumowanie. Obie lalki zostały natychmiast usunięte, a badaczka Kimli została odprowadzona w bezpieczne miejsce. Koniec dziennika. Co robić, a czego nie? Powoli oddal się, jeśli zobaczysz potulną Dollface. Biegnij tak szybko jak możesz, jeśli zacznie cię gonić. Nie próbuj oswoić byt w dużych grupach. Nie próbuj walczyć lub zabić Dollface, gdy jest otoczony przez duplikaty. I cóż, to było na tyle z tego kolejnego odcinku o bycie. Jeśli dotrwaliście do końca, zostawcie po sobie znak w komentarzu, łapkę w górę lub subskrypcję. Zachęcam Was też do wsparcia kanału, oczywiście jest to nieobowiązkowe, ale dzięki temu macie szybszy dostęp do filmów z Backrooms. A ja jestem już żegnam i do zobaczenia. Na razie.